Wiesz, że można udusić ręcznikiem?
Kurwa, Marian! <laughs> Kurwa, Marian! Siemanko, kiedy testy z bracikiem? Uwielbiam pana filmiki. O jak dobrze, o jak dobrze. Siemanko, witam was wszystkich. Właśnie odpalam sobie was na...
Siemanko.
Tak. Was na tym, na, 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 na czym?
Na telefonie.
Na telefonie, żeby czytać wasze komentarze. Słuchajcie, dzisiaj jest Dzień Dziecka. Tak więc witamy was wszystkich bardzo serdecznie z tej okazji i postanowiliśmy przygotować coś łatwego, prostego, wiosennego, coś dla dziecka, czyli gołąbki.
Gołąbki!
Pani mówi, że jesteś chudziutki.
Jestem. Praca w restauracji wychudza.
Odchudza, tak, to jest najlepsza metoda odchudzająca.
No, najlepsza, najlepsza metoda na odchudzanie, no to jest właśnie praca w restauracji. czternaście dni nie jesz praktycznie w miesiącu. Ale spokojnie, przytyj.
Przytyje, przytyje, robi swoje, no. Dobra, to od czego y, zaczynamy nasze gołąbki?
Od y, ryżu <laughs> musieliśmy zacząć. Mamy już ugotowany ryż. Tutaj. Piotrek już ugotował wcześniej ryż. Tak wygląda. Jest to ryż jaki, Piotrek?
To jest basmati, bo miałem, słuchajcie, miałem dwa, y, dwie torebki ryżu basmati zrobionych, ugotowanych, więc e, postanowiłem ten ryż, no, dokładnie.
Przeznaczyć na gołąbki. Jeżeli ryż się tak średnio nadaje do jedzenia sam sobie, no to wtedy może iść na farsz.
Czemu, kurde, tutaj znowu wystąpił jakiś błąd? Chciałem zapytać, czy jesteście razem. To jest mój brat, tak?
<laughs>
Jesteśmy razem.
Tak. Na dobre i na złe.
Siema P A, siema, siema. O, dzisiaj żyganie w duecie ktoś mówi. Nie, nie będzie żadnego żygania w duecie.
Mhm. Żyganie w duecie.
<laughs>
Nie, nie, to nie ten kanał.
To by się coś działo.
To by się coś działo.
Chrum, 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 ja ją mniam, mniam, mniam. Muszę wiedzieć, skąd się bierze mięso, co do brzucha pcham.
Jest!
Error, error. dwadzieścia złotych.
Jej!
Witam serdecznie i pozdrawiam. Pięść od przodu, pięść od przodu, pięść od przodu, uniesiona otwarta dłoń, uniesiona otwarta dłoń.
Pięknie to czyta. <laughs> Czyta super.
Świetnie to czyta. Ona jest, ona jest najlepsza.
<laughs> Dziękujemy bardzo.
Dziękuję bardzo. Wleciał pierwszy donate. dwadzieścia złotych od Error Error.
Jej!
Dziękuję ci bardzo serdecznie.
Ja również.
I cieszę się, że jesteś z nami. A my dzisiaj jesteśmy z gołąbkami. Robimy gołąbki w wykonaniu, moi drodzy, w takim lepszym wykonaniu. Będzie to wiosenna odsłona tradycyjnych, przepysznych gołąbków. I to jest naprawdę coś, na co czekam. Jesteśmy tutaj z wami, bo dzisiaj Specjalnie dla Was odpaliliśmy nowy kanał. Nowy kanał nazywa się Piotr Ogiński. Wejdźcie, zobaczcie, bo wjechał nowy film. Dzisiaj jest premiera tego właśnie filmu. Jest to krótki short, może nie short, bo ma cztery minuty czterdzieści sekund. Link do nowego kanału znajdziecie w opisie pod spodem, więc wejdźcie, zobaczcie, powiedzcie, jak Wam się podoba.
Ja chciałem tylko dodać, że y, podobne filmy będą na kanale się ukazywać y, dość często. W sensie tego typu.
Mamy rozmach.
Tak.
Tak, zrobiliśmy to z rozmachem. Ja... Y, na kanale
Będzie trochę tego. I właśnie taki format będzie. Mniej więcej pięciominutowe odcinki będą, pięć sześć minut, w zależności od tego, jak skomplikowany przepis będziemy robić.
robić.
Ale coś takiego właśnie. Sprawdźcie, zobaczcie, czy wam się podoba. Dajcie nam znać w komentarzach przede wszystkim.
Fajny jest dodatek, dodatek marchewki właśnie w tym, w gołąbkach, w ogóle w, w mięsie mielonym. Bo on, bo dzięki temu...
Dzisiaj przyszła wielka chwila, wujek Heniek ją zarzyna, hej, hej, hej.
Wow! Naj...
Wojtas. pięć złotych. Pozdro Piotrek, oglądam cię od czasów spryciarzy, miło patrzeć, jak kanał wciąż istnieje i się rozwija.
O, dziękuję Wojtek, dziękujemy za piątaka!
Dziękujemy bardzo.
Słuchajcie, jak się nam uda uzbierać trochę więcej niż na dwie kostki sztabki masła.
Dzisiaj przyszła wielka chwila, wujek Heniek ją zarzyna, hej, hej, hej.
Uuu.
Chris. pięć złotych. Cześć Piotrek, pozdrowisz mnie Huberta oraz Mateusza z Liceum Ogólnokształcące w Jaworze?
Poz...
Pozdrawiamy P S, zobacz na grupę obiadki.
O, wpadnę na grupę obiadki.
Ha.
Pozdrawiamy bardzo serdecznie.
Pozdrawiamy bardzo serdecznie.
Pozdrawiamy. Roch zna grupę obiadki, bo on też siedzi na moim Facebooku, więc yy, pozdrawiamy Huberta, Chrisa i Mateusza.
<laughs> Pozdrawiamy, tak, dodajemy. Udzielamy się. No, pokaż, że oglądamy, no.
Dobra, no lipy nie ma.
Nie ma lipy.
Czekaj, czekaj, czekaj.
Futbol leci.
Tak, tutaj jest mecz. Roch sobie ogląda mecz. Yy, nie wiem, ja nie wiem, czy tu...
Tak, ja pilnuję, żebyśmy oglądali mecz po prostu.
Ja nie... Mogę wam pokazać, pochwalić się, to jest moja nowa rzeźba, którą sam zrobiłem. Tak.
Jak się nazywa?
Ona się nie nazywa, ona jeszcze czeka na nazwę, ale no tak ona wygląda, bo ja sobie też od czasu do czasu rzeźbię. Pierwsza rzeźba, to jest druga rzeźba, która nazywa się Kolano. Tak? Ta, ta już ma nazwę, bo ona już jest ze mną dobrych parę lat. Co my tu mamy? Mamy tutaj jeszcze słonia, rzeźbę, która nazywa się Słoń, tak?
Piękne.
No, tak sobie rzeźbię. Od czasu do czasu. I jeszcze moja ulubiona rzeźba, którą oczywiście wszystkie rzeźby sam wykonałem, nie? To nie jest tak, że ja je kupuję czy yy, zlecam komuś. <clears throat> To jest moja ulubiona rzeźba, która nazywa się Piece of Parmesan, bo jak kroicie, otwieracie parmezan właściwie, to on się łamie w ten sposób. Nigdy go nie przetniecie równo, idealnie. To jest niemożliwe. Więc e, Piece of Parmesan wygląda w ten sposób. Dobra. I to jest kolejna moja rzeźba. Widzicie, jak to jest...
Chrum, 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 ty ją mniam, mniam, mniam. Musisz wiedzieć, że na drzewie nie wyrośnie nigdy schab.
Świnka.
Mati. dziesięć złotych. Na górze róże, na dole świnia opasła, wpłacam donejcika na dwie sztabki masła.
Uuu.
O!
O, jaki piękny wiersz!
Dziękujemy, no artysta, artysta.
<laughs> Tak.
Widzę, że nie tylko ja tutaj jestem artystą. Nie tylko ja rzeźbię.
Tak.
Dziękuję bardzo. Na pewno się nie zmarnuję. Zrobię...
Kolega rzeźbi w słowie.
Tak. Dobra, woda jest ugotowana i to nie jest woda ugotowana po to, żebym ja się wykąpał albo mój brat, tylko ona się gotuje tutaj po... A kurde!
<laughs> Co no?
Gorące, a!
Musisz uważać. Takie są uroki live'a, można sobie coś zrobić.
Kur... <clears throat> Szczególnie w kuchni, jak jest gorąco, to...
Szczególnie w kuchni, dokładnie.
Dobra, ja idę po kapustę, bo mamy jedną młodą kapustę.
A może dokończ o tej wodzie. Ona po co się gotuje?
Na kapustę.
Bo na kapustę.
Będziemy blanszować tutaj wszystkie rzeczy.
Tak, dokładnie. Będziemy blanszować tutaj kapustę.
Chrum, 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 ty ją mniam, mniam, mniam.
Wow! <laughs>
Musisz wiedzieć, że na drzewie nie wyrośnie nigdy schab.
Error, error. dziesięć złotych. Gołąbki M M M A co z wędzarnią, na której jestem podpisany, spaliła się do końca? Czy jest do odrestaurowania?
Nie.
Szeroko uśmiechnięta twarz o roześmianych oczach, uciszająca twarz i pozdrawiam braciszka, pięść od przodu, pięść od przodu.
Dzięki.
Dziękuję bardzo, Error, Error. Słuchaj, ty dalej jesteś na tej wędzarni, ona się nie spaliła doszczętnie. Będę musiał się wziąć za nią, żeby ona po prostu jeszcze z nami była. No niestety wędzarnia trochę ucierpiała.
Drzwi ocalały, o.
No, nie jest aż tak źle.
Całkiem. No, nie ma źle, nie?
Będziemy kontynuować projekt. W tym momencie skupiliśmy się na nowym projekcie, czyli na e, nowym, jak to się nazywa, kanale i nie było czasu, żeby to ogarnąć.
Kanale.
Jeszcze sami widzicie, jaka jest pogoda. Raz leje, raz świeci słońce.
Więc no.
Dawaj to.
Dzisiaj przyszła wielka chwila, wujek Heniek ją zarzyna, hej, hej, hej.
Ją zarzyna.
Natan. pięć złotych. Hejka, jutro mam egzamin w technikum, w którym będę musiał przyrządzić kotlety z soczewicy. Macie jakieś porady, które mi się mogą przydać? Normalnie będzie komisja i w ogóle, więc stres.
Słuchaj, posłuchaj mnie teraz, bo jeżeli mówisz o kotletach z soczewicy, to ja ci teraz powiem jedną bardzo fajną rzecz.
Lapsang. Tak się nazywa herbata, która jest wędzona. Kupiłem go, yy, tą herbatę dostałem od czajnikowego. Tak?
Tak.
I jeżeli dodasz tą herbatę, zrobisz wywar i w tej herbacie ugotujesz soczewicę, to wszyscy klękną i będą płakać.
Płakać.
Wiesz dlaczego? Bo ta herbata jest wędzona. Tak, to jest wędzona herbata. Twój kotlet będzie smakował niczym... No powąchaj.
No mocno wędzona jest, no.
Niczym, niczym, niczym bekon, niczym mięso. Nadasz taki mięsny, aromatyczny smak. Jest to wędzona herbata i nie tylko u czajnikowego kupisz. Ja nie wiem, z jakiego miasta jesteś, ale jeżeli kupisz sobie Lapsanga Suchonga, su, Lapsang Souchong, tak się nazywa. Jeżeli sobie kupisz tą herbatę i ugotujesz w niej soczewicę, to gwarantuję ci, ja robiłem kiedyś, u mnie na kanale jest y, właśnie burger z soczewicy, z tym, mm, z czajnikowym. Zobacz sobie ten film. Dawaj do tego ryżu, bo słuchajcie, motyw jest taki, że naj, najlep, najlepiej lepi się ten cały farsz wtedy, kiedy macie y, dość ciepły ryż.
No dobra. Uważaj.
On nie musi być gorący, wiadomo. On musi być taki letni. I jak macie taki letni ryż, to wtedy fajnie to mięso połączy się z tymi wszystkimi składnikami. To wygląda.
Patrzcie. Tak to wygląda. O. No. Hopa.
Ale ci ten brat wyrósł, Ogi.
Ojej.
I teraz mięso mielone z łopatki wieprzowej ląduje do środka.
No.
No widzicie? Ja sam yy, nie wiem, kiedy to się stało. Jak ten czas zapiernicza. To jest coś niesamowitego.
No może nie są za duże, ale...
Który z was jest pasywem, a który aktywem? To jest mój brat. Czy ty rozumiesz, czy ty nie rozumiesz? Iście.
Wiesz, Piotrek, jak ludzie myślą, nie? Dwóch mężczyzn patrzą, gotuje, no.
<laughs> Dwóch facetów gotuje, no.
No kurde, niesamowite, nie? No.
To jest niesamowite. To muszą być pedały, kurwa.
No nie wierzę.
To nie, nie może tak być, że to są normalni ludzie.
Nie, faceci nie gotują, nie?
<laughs> Nie, nie gotują.
No oczywiście, że nie, nie ma tak. Nie gotują, to się nie dzieje tak.
Dobra, dawaj, pieprz to. To trzeba doprawić.
Czekaj.
Ja to już zagniatam, chłopie. Po, już twojej siostry nie pozdrowię. Nie, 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 nie. Dobra, pozdrawiamy siostrę Najdżę. Najdża, bądź pozdrowiona. <laughs> Powiem wam szczerze, że jak na Dzień Dziecka to jest zajebiście.
To znaczy? Co masz na myśli?
No co, gołąbki się robią?
No tak, no meczyk leci.
Meczyk leci. No ja tam akurat za meczem nie jestem taki, ale... Ale no dobra, no. Jak już ma lecieć, to...
Niech będzie, jak ma być, to niech leci. Czy tak gotuje, gada, nie?
Ktoś mi mówi, panie Jacku, kurde, ja nie jestem Jacek, ja jestem Piotruś. Piotruś Pan.
Panie Piotrusiu.
A gdzie jest mój nóż? Dobra, tu jest mój nóż. Ogarniemy to, ogarniemy to wszystko.
No tak, bo co teraz trzeba zrobić? Trzeba wziąć te liście.
Tak. Wiecie, co z tymi liśćmi trzeba zrobić? Wycią- wyciąć ten gruby, jakby to nazwać, grzbiet. Bo przez ten grzbiet po prostu te gołąbki czasami nie chcą się zwijać. Po co jest ten koperek tutaj? Co to jest?
Nie każda świnka jest świnką Peppą, nie przejmuj się.
Restan. trzydzieści złotych.
O, Restan!
Pozdrowienia dla Was.
Dziękujemy bardzo!
Dziękujemy bardzo.
Dziękujemy za donata! Woohoo! Słuchajcie, a jeżeli wy chcecie nas wesprzeć...
Dzisiaj przyszła wielka chwila, wujek Heniek ją zarzyna, hej, hej, hej.
O!
Wojciech Piotrowski. pięć złotych. Jadę na kebaba.
O, dziękujemy za donata, dziękujemy Restanowi i Wojtkowi Piotrkowskiego, a tobie życzymy pysznego, smacznego kebaba.
O, dziękuję bardzo. Z tego co wiem. Yy, więc wiesz.
No, jak ja tam pierwszy raz byłem, stary, to ty cały czas mi dotykasz tą, tą, tą.
Kurde, sorry, bo to... Nie, nie ten.
A potem się dziwisz, że czemu takie rachunki za prąd przychodzą.
No, ostatnio właśnie.
<laughs>
Dzisiaj rozmawialiśmy o rachunkach za prąd. Jakie steki lubicie? Ja lubię albo medium, albo medium rare, zależy od y, sytuacji.
Ale nie jak wysmażone.
Nie.
O kurwa!
Wysmażone. Oj, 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 co się stało?
Czekaj, daj, daj to tutaj. Tego iPhone'a połóż tutaj.
Żyje.
Żyje, no to tyle dobrze, no chociaż tyle dobrze, no. Z tego wszystkiego.
Jeszcze telefon mi zniszczy.
Jej, to by się za donate bym się, kurde, nie wyzbierał za ży w życiu.
<laughs> Nie wypłacił. Żyje, spokojnie. On jest, kurde, twardy.
O!
Dzisiaj przyszła wielka chwila, wujek Heniek ją zarzyna, hej, hej, hej.
Wojciech Piotrowski. pięć złotych. W moim mieście też ciężko z dobrym kebabem.
O, no tak to już jest, ale mimo...
No niestety.
Wojtek, dziękujemy ci bardzo serdecznie za donata.
Dziękuję bardzo.
Mimo wszystko życzymy ci smacznego.
Tak, smacznego.
Żebyś sobie zjadł, pojadł.
Może trafisz tym razem na jakiegoś zarąbistego kebaba.
No ale nie powiedział, czy idzie do tego samego kebaba.
No nie powiedział, no. Ale może się zmienił właściciel, może się zmienił kucharz, nowy przyszedł.
Albo może zmieniło się mięso.
Albo receptura.
Tak, dużo rzeczy mogło się zmienić.
Dobra, zwijamy te gołąbki, co?
Ja.
Będziesz zwijał?
No dawaj, będziemy zwijać, nie?
Zwijaj.
Ja
Tu ja ci wszystko ładnie przygotuję, patrz. Hop, hop.
Paczkę muszę mieć do tego.
Tu masz farsz, tu masz liście. Jest zajebiście. To tutaj. A ja w tym momencie przygotuję co? No zacznę robić sos może.
Tak, tak, zacznij robić sos, tak będzie, tak będzie najlepiej.
Słuchajcie, jak ja robię sos? Mama mi raz mnie zaprosiła do kuchni i mi pokazała, jak ona robi sos. Więc dodaję tutaj moja mama mąkę i dodaję masło w proporcji jeden do jednego. Rozpuszcza masło i podpraża <coughs> tą mąkę. Będzie jakiś karpik na Dzień Dziecka? Nie, karpika nie będzie, niestety. Ale na Dzień Dziecka będzie, słuchajcie, nowy kanał. My nasze filmy nagraliśmy już na cały miesiąc, a nawet i więcej, do przodu.
Tak.
Teraz tylko pozostaje nam montaż. Filmy mamy. Teraz tylko musimy keep going, że tak powiem.
Tak, dokładnie.
Tutaj bulga nam to masło po prostu, tak? Z tą mąką, więc dodaję też koncentrat pomidorowy i go przez chwilę podsmażam. Tak, podsmażam, całość podsmażam. Ten, a, y, ten koncentrat pomidorowy puści swoje smaki i aromaty. On ma...
Kolor ładny.
Tak, i dzięki temu powstanie nam kolor tego sosu, no niesamowity. I zasmażka na tym etapie, jak ja wam pokażę, to wy wszyscy klękniecie.
Przygotujcie się do klęka-, klękania.
Możecie już klękać, no. Ciekawi jesteście? Tak wygląda ta zasmażka, tak. W ten oto właśnie sposób. I ona tak ma wyglądać. Widzicie? Taka gęsta, fajna. O, tak. Widzicie to? Spójrzcie tylko na to. Mm. Dodajemy dwie rzeczy. Pierwsza rzecz to jest mleko. Mleko. Mama zawsze robiła na mleku, więc zalewamy to hojnie mlekiem i dolewamy też trochę bulionu, który sobie gdzieś tam kiedyś ugotowaliśmy wcześniej. Słuchajcie, wkur- wkurzyłem się bardzo mocno na jakość wykonania tych wszystkich e, trzepaczek rózgowych.
Trzepaczek. No z, będziemy ta, na taką porządną z, z Debrujera sobie kupimy, o. Z Debrujera kupimy sobie trzepaczkę, prosto z Francji nam przyjdzie.
<laughs> Niech przychodzi, tak.
Niech przychodzi, bo to jest jakościowa przynajmniej. No szkoda, że kosztuje trzy razy tyle, co te wszystkie razem wzięte, ale no.
Te trzepaczki są chuja warte, to jest akurat yy, prawda. Ale są takie, są też dobre.
No właśnie, ja mówiłem o takiej dobrej. Miałem taką w pracy, nie?
Ale ja nie mówię, kurde, francuskiej trzepaczce rózgowej, ale znam kilka takich trzepaczek, które są dobre. No. Trzeba też dobrze umieć je wybrać, że tak powiem.
Wiesz, tej firmy nie ma w Polsce, nikt nas nie oskarży o lokowanie.
No, to na pewno.
Więc wiesz, też...
Było masło podsmażone z mąką, później koncentrat pomidorowy był posmażany, żeby wydobyć te wszystkie smaki i aromaty. Następnie zalałem to mlekiem, dodałem do tego odrobinę wywaru, Tak?
Tak.
No i gotowe. I, a, i później dodałem trochę tego sosu sojowego. Moja mama używała trochę innego sosu niż sos sojowy, ale też był bardzo podobny. Dobra, lecę z tym blenderem, blenduję to. Nie mam siły na te kurde... Nie mam siły na te grudki. Tyle wam powiem. Widzicie?
O, widać?
I co, podobają wam się te gołąbki? Czat decyduje, czy Roch ma zostać, czy ma opuścić tą kuchnię. Tak. Ja pierniczę, słuchajcie, jak tu Marek był przez jakiś czas, on tyle budyniu nagotował, że ja nawet nie wiedziałem, że tak mo- że, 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 że można tyle jeść budyniu. Dzisiaj urodziło się nasze dziecko.
Tak. Kanał nowy.
Nowy kanał i nowy, pierwszy jubileuszowy przepis, film z przepisem wleciał na nowy kanał, więc wejdźcie, link macie w opisie.
Film.
A spójrzcie, co Kokosek ma dzisiaj na obiad. Dzisiaj daję mu mięso. Kokosek musi jeść dużo mięsa, jest dużym psem i jest też dzielny, więc ja mu to idę dać. Ty pogadaj z czatem, przeczytaj komentarze, zobaczymy, co tam jest.
No, idę.
Ale śmiejcie się, możesz się śmiać, ale ty chyba wiesz, a że ja podczas mojej długiej YouTube'owej działalności, słuchajcie, wykonałem jeden film na zlecenie Chińczyków.
Jak to ocenią. Tak, tak, bo jak brałem w nim udział.
Pamiętasz? No.
Ja pisałem scenariusz, montowałem ten film oraz dodawałem e, ślaczki.
No. Scenariusz. Tak. No, pamiętam.
No tak, no.
I słuchajcie, ro, yy, motyw był taki, że ja zwyczajnie gotowałem, mówiłem po polsku, a y, też ślaczki, które y, tam były, y, producent nam to wysłał i mm, przetłumaczył, no i, i tak posklejaliśmy to
Przetłumaczył ten film. Tam było dwóch tłumaczów, bo jeden tłumaczył z polskiego na angielski, a potem z angielskiego na mandaryński.
na mandaryński
Tak to poszło i było to pokazywane na jakichś kulinarnych targach, tak, w Chinach.
targach. Więc no, powiem wam, że to było dość nie, to było najbardziej nietypowe zlecenie, jakie kiedykolwiek dostaliśmy na kanale Kocham Gotować podczas tworzenia. I w tym momencie, no, w tym momencie ja bym się wcale nie zdziwił, gdyby ktoś uderzył do nas z tego typu rzeczami.
Tak, to było bardzo nietypowe, no. Nick jest bardzo oryginalny. Jaja do kolan dziewięćdziesiąt osiem.
<laughs> Ludzie to mają, kurde, pomysły na te nazwy, no.
Bardzo, bardzo ciekawy nick.
<laughs> Jaja do kolan.
No.
Pozdrawiamy cię z tego miejsca i yy, przypominamy, że czytamy komentarze pod naszym najnowszym filmem na nowym kanale.
Tak.
Link do tego znajdziecie w opisie. Nie wiem. Kurde, drugi raz naciskasz yy, ten, no, piekarnik.
Kebabowym? Sorry, no kurde, tak to jest skonstruowane, no.
Ale jest to tak skonstruowane, żeby tutaj nie dotykać.
Jeszcze od Mario komentarz. Co to za leszcz z tym wąsikiem?
O, siema.
To jest mój brat! A <laughs> no karpie na ciebie nie powie, bo jesteś, nie jesteś zbyt gruby. A karpie są takie grube. To ja, ja będę tym karpiem, a ty będziesz tym leszczem.
No trudno.
Chłopaki gotują, a nie piją. I tu jest haczyk.
E, Rafix siedem siedem osiem.
Tak, znamy go. To jest mój moderator, on tutaj siedzi.
Znamy Rafixa. Siedzi, tak?
Pozdrawiamy Rafixa bardzo serdecznie i pozdrawiamy wszystkich, którzy napisali komentarze pod naszym nowym filmem.
Pozdrawiamy. A tak. I napisał: powodzenia na nowym kanale, by się bardziej rozwinął niż kocham gotować. I taka ręka zaciśnięta.
Taka, a, damy radę!
Zaciśnięta pięść w górę, tak? Czy jak to pani fonetycznie czytała?
Zaciśnięta pięść w górę. Tak ona czyta.
A, no to zaciśnięta pięść w górę.
Słuchajcie, dziękujemy.
Dziękujemy bardzo.
Ja do gołąbków dodaję kapustę kiszoną. Nie, proszę, nie jadłem, ale <laughs> no to muszę kiedyś wpaść, zobaczyć, spróbować, jak one będą smakować.
Ja też nie. No wiesz, no też y, trochę kwaśnego smaku może, może będzie spoko, nie?
Jak cię tam stary trzymają siłą, to mrugnij dwa razy. Wiesz, o co chodzi. <laughs> Dobra, słuchajcie, za chwilę kończymy. Yy... <laughs>
Tu mrugnie. A co, przylecisz z pomocą nagle, kurde?
Pomożesz?
Nagle pomoc, helikopter, kurde! Nie, będzie, będzie akcja.
O, tak.
Mm, ładnie wygląda ten sos, nie? Mm.
Tak, just like my face. Dziękujemy też wszystkim donatorom. Dzisiaj było ich aż, słuchaj, siedmiu.
Dziękuję bardzo. Ja również.
Ja się z wami yy, żegnam bardzo gorąco z tego miejsca i pozdrawiam.
Ja też. Ja z tego.
<laughs> A George? Gdzie?
A George?
Pokaż George'a. George się wstydzi.
A George, bo George, no, George habla po hiszpańsku, dlatego się wstydzi.
Ale pokaż go, dobra, niech przyjdzie, no. No.
Hola.
Hola, George, ¿qué pasa?
Hola George, ¿qué pasa George?
Dobra, George'a zostawiamy tutaj. George, pomachaj.
Tranquilo George.
No. Hasta luego. George się z wami żegna. Do zobaczenia. I wbijajcie na nasz nowy kanał, oglądajcie filmy.
Tak, wbijajcie.
Do zobaczenia.
Na razie.